Bardzo dziękuję. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Dzisiaj chcieliśmy się z Państwem spotkać, żeby podzielić się kilkoma informacjami. Mianowicie, Szanowni Państwo, chcieliśmy Państwu podsumować półroczną pracę Zespołu do Spraw Ochrony Obszarów Wodno-Błotnych. To jest zespół, który został utworzony przez Prezesa Rady Ministrów, międzyresortowy zespół pod koniec ubiegłego roku. Ten zespół ma za zadanie wypracować strategię ochrony obszarów wodno-błotnych. Dlaczego to jest tak ważne, Szanowni Państwo? I też korzystając z okazji chciałem o tym powiedzieć, bo w dzisiejszych czasach powinniśmy o tym bardzo często powtarzać. My jako resort środowiska wiemy doskonale, widzieliśmy, co się działo w marcu, w kwietniu, jeśli chodzi o pożary nad Biebrzą, susza hydrologiczna, która dzisiaj dotyka no, największe polskie rzeki, w tym na przykład Wisłę. To są efekty między innymi postępujących zmian klimatycznych, pewnej niestabilności klimatu. Dzisiaj tak na dobrą sprawę woda i zarządzanie wodą staje się jednym z najważniejszych strategicznych aspektów polityki państwa w różnych obszarach. Ta, to podejście, czyli ta zmiana w ogóle myślenia o gospodarowaniu wodą w Polsce jest czymś, co musimy efektywnie wdrażać w zarządzanie z punktu widzenia administracji, władz centralnych, ale również władz samorządowych. To, co mówi się wielokrotnie, Szanowni Państwo, też o tym, że dzisiaj musimy podejmować takie działania, które będą gromadziły wodę, a nie tworzyły łatwą przestrzeń do tego, żeby ta woda szybko spływała do Bałtyku. Te cele, robiliśmy konferencję w tej sprawie, też opowiadaliśmy Państwu o projekcie w lasach państwowych na ponad siedemset, prawie siedemset milionów złotych w ponad stu pięćdziesięciu nadleśnictwach dotyczący małej retencji wody. Dzisiaj wiemy, Szanowni Państwo, to jest około dwadzieścia cztery procent wszystkich mokradeł to właśnie są tereny lasów państwowych. Jeśli chodzi o Wody Polskie, zarządzane przez Wody Polskie około dziewięć procent. K O W R to jest około pięć procent. Jedna trzecia torfowisk w Polsce znajduje się na obszarach Natura dwa tysiące. To jest, Szanowni Państwo, ten efekt prac, półrocznych prac zespołu między, międzyresortowego, między innymi Ministerstwa Klimatu i Środowiska, ale również Ministerstwa Finansów, Ministerstwa Infrastruktury, Ministerstwa Rolnictwa, Ministerstwa Obrony Narodowej, także przedstawiciele Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Tam staraliśmy się nakreślić pewien kierunek i dwa tygodnie temu przyjęliśmy takie wspólne, wspólną uchwałę, osiem punktów, najbardziej istotnych strategicznych punktów właśnie w tym układzie międzyresortowym, który daje nam pewien kierunek.
Do finalnie wypracowania strategii, z którą przyrodnicy, eksperci przyszli już kilka lat temu, jeszcze za poprzedniego rządu. Niestety został ten dokument wrzucony do szuflady. My ten dokument odświeżamy, my temu dokumentowi nadajemy nowy kierunek. Jednym z istotnych aspektów tej zmiany w ogóle w myśleniu o bezpieczeństwie i też tej polityce wodnej państwa jest również wykorzystanie naturalnych zasobów, naturalnych terenów wodno-błotnych w terenie przygranicznym. Mówiliśmy o tym wielokrotnie, pamiętacie Państwo też te zdjęcia tego wojskowego pojazdu na Litwie przy granicy z Białorusią, jak ważne są też te tereny dzisiaj z punktu widzenia bezpieczeństwa. Z punktu widzenia też oszczędności, bo wielo, w wielu przypadkach można w łatwy sposób wykorzystać tę naturalną przestrzeń, naturalne rozlewiska, naturalne mokradła, czasami przez jakąś lekką zmianę tam w tym terenie, po to, żeby uzyskać właśnie ten efekt w postaci naturalnych rozlewisk, miejsc bardzo trudno przekraczalnych, ale niezwykle ważnych z punktu widzenia naszego bezpieczeństwa pod kątem klimatycznym, środowiskowym, ale jak się okazuje również takim rzeczywistym, fizycznym, pod kątem militarnym, jeśli chodzi o te, o te kwestie związane ze wschodnią granicą. Szanowni Państwo, osuszone torfowiska w Polsce, w ogóle osuszone torfowiska są jednym z największych emitentów gazów cieplarnianych. To jest niezwykle istotne, czyli cały ten, wszystkie te gazy, które tam się gromadziły przez tysiące lat, yy, osuszając te mokradła, to jest proceder, który dział się tak na dobrą sprawę, widzimy to już od projektów chociażby do dzisiaj, których skutki dzisiaj obserwujemy w Biebrzańskim Parku Narodowym, druga połowa dziewiętnastego wieku, osuszanie tamtejszych rzek, zmiana przebiegu tych rzek. My właśnie rewitalizujemy część tych przebiegu tych rzek, jak chociażby rzeki Ełk w Biebrzańskim Parku Narodowym, gdzie przywracamy dawne koryto, tak jak ta rzeka biegła ponad sto pięćdziesiąt lat temu, bo to dzisiaj jest niezwykle ważne właśnie z punktu widzenia zarządzania zasobami wodnymi. Szanowni Państwo, w tych ośmiu punktach, które przyjęliśmy właśnie jako zespół międzyresortowy, po pierwsze mamy kwestię pewnego pierwszeństwa alokacji środków, właśnie tych czynnych działań w zakresie, w zakresie przywracania czy tworzenia obszarów zalewowych. To jest jeden z bardzo istotnych elementów, również w tym pasie piętnastu kilometrów przy wschodniej granicy od Włodawy do Zalewu Wiślanego. Po drugie, Szanowni Państwo, resort środowiska przy wsparciu resortu Obrony, Obrony Narodowej również rozważy finansowanie ze środków krajowych, ale także środków europejskich projektów, którego celem będzie tworzenie zabezpieczeń tak zwanego dual use, podwójnego użycia właśnie pod tym kątem. Czyli z jednej strony to, co powiedziałem, te kwestie stricte związane z, z obronnością, a po drugie No, te rzeczy związane też z bezpieczeństwem, z podnoszeniem poziomu wód gruntowych. Obserwujemy to nawet w Puszczy Białowieskiej, czyli ten negatywny bilans wodny, który dzisiaj staje się faktem, czy w Drawieńskim Parku Narodowym. Ja mówię, szanowni państwo, o miejscach, które są ostojami cały czas bioróżnorodności, które są w dużej części jeszcze nietknięte ręką człowieka albo bardzo mało dotknięte tą ręką człowieka, a mimo wszystko tam widzimy już te skutki globalnych procesów, bo to jest system naczyń połączonych. Po trzecie, szanowni państwo, realizacja rozbudowy infrastruktury transportowej. Ona też ma się odbywać przy poszanowaniu tych zasad tej strategii, o której mówimy. To jest bardzo ważne pod kątem tego, jak chcemy projektować drogi wodne w Polsce. Oczywiście potrzeba rozwoju infrastruktury, ale potrzeba na to spojrzeć zupełnie w inny sposób. Przykładem jest chociażby Park Narodowy Doliny Doliny Odry, nad którym pracujemy, gdzie ten transport rzeczny jest możliwy, a przy okazji obok może powstać niezwykle cenne miejsce właśnie po to, żeby chronić te rozlewiska, chronić te mokradła. One mają też zadanie chociażby przeciwpowodziowe. Czwarty punkt tego porozumienia, szanowni państwo, to uwzględnienie inwestycji strategicznych o wysokim znaczeniu dla bezpieczeństwa państwa, w tym tego bezpieczeństwa energetycznego, czyli również chociażby pod kątem przyszłych lokalizacji czy, czy S M R-ów, czy elektrowni atomowych. Tam również widzimy to po centralnej Polsce, zwłaszcza te tereny mocno eksploatowane przez lata, zwłaszcza tereny rolnicze, które dzisiaj stepowieją i tam też jest przestrzeń właśnie do wdrażania takiego międzyresortowego podejścia strategicznego w kontekście tego, tej strategii, o której, o której mówimy. Resort Finansów, Resort Środowiska również wypracuje wspólne możliwości finansowania kluczowych zadań przewidzianych w tej strategii. To też jest niezwykle ważne, ze środków krajowych, także ze środków europejskich. Strategia zostanie zaktualizowana przed rozpoczęciem konsultacji społecznych, uzgodnień międzyresortowych, w tym zaopiniowana zostanie przez średniookresową strategię rozwoju kraju. No to znaczy, to musi być spójne ze średniookresową rozwoją, strategią rozwoju kraju, bo to się bezpośrednio wpisuje w te, w te efekty, szanowni państwo. Również zapewnienie spójności między strategią a Krajowym Planem Zasobów Przyrodniczych, także odbudow- strategii odbudowy zasobów przyrodniczych, programu unijnego, tego tak zwanego Nature Restoration Law. To też jest element, to co my wypracowujemy, to jest jakiś lokalny element tego szerszego projektu na poziomie unijnym oraz stworzenie skoordynowanej międzyresortowej kampanii edukacyjnej. Dzisiaj potrzebujemy o tym mówić na każdym kroku. Potrzebujemy o tym mówić, że dzisiaj ochrona torfowisk to już nie tylko, nie wiem, rezerwaty czy parki narodowe, to cały czas jest istotny procent, bo co trzy procent torfowisk w Polsce to są rezerwaty, osiem procent to, to parki narodowe, ale dzisiaj musimy o tym mówić w bardzo szerokim kontekście. Czyli po pierwsze nasze Bezpośrednie bezpieczeństwo na granicy wschodniej. Po drugie, bezpieczeństwo żywnościowe i te elementy związane z rolnictwem, czyli też dbanie o zasoby wód i doprowadzenie do takiej współpracy i takiej koordynacji, żeby nie działo się to na zasadzie, że każdy robi sobie po swojemu, tylko że razem wspólnie wypracowujemy jakąś metodę zarządzania tymi zasobami wodnymi. Widzieliśmy to ostatnio na Podlasiu, tam gdzie rolnicy sami próbowali zatrzymać wodę w, w jednym z takich miejsc, które kiedyś tam został wybudowany rów, prawda, żeby tą wodę szybko odprowadzać. Dzisiaj trzeba dokładnie działać w drugą stronę. Musimy robić wszystko, żeby tę wodę gromadzić na miejscu. Ale także, szanowni, szanowni Państwo, paludikultura, czyli też inne podejście, szukanie innowacyjnych rozwiązań, to też jest szansa, to też jest szansa pod kątem biznesowym, rozwojowym. Trzeba szukać nowych możliwości i myśleć w ten sposób holistycznie, czyli wszystkie te aspekty jakby bezpieczeństwa, zatrzymania wody, ale także rozwoju i tej perspektywy szukania też nowych branż, które w tym wszystkim, szanowni Państwo, są tego nieodzownym elementem. Te, to porozumienie, ta uchwała, która została przyjęta przez Zespół do Spraw Ochrony Obszarów Wodno-Błotnych na początku lipca tego roku, my przystępujemy do, teraz do drugiego etapu prac. W tym drugim etapie prac będzie właśnie dopracowanie tej, tej strategii. Tu jest pewien pierwowzór tej strategii, która została przygotowana w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym na lata dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim. Projekt strategii przygotowany przez ekspertów, przez naukowców, przez profesorów. My ten dokument teraz odświeżamy, nadajemy mu nowego ducha, nadajemy mu te nowe elementy. I jeszcze raz chciałem, szanowni Państwo, też bardzo podziękować za te pół roku pracy wszystkim resortom. To jest ważny moment, dlatego że nie jest łatwo wypracować takie rozwiązania, które w takim międzyresortowym duchu, w takim globalnym spojrzeniu, łącząc różne interesy, różne perspektywy, różne stanowiska, ale jednak ta woda i dzisiaj ochrona tych obszarów wodno-błotnych jest czymś, co nas łączy. Jest jednym z tych elementów, który jeśli wspólnie dobrze tym zarządzimy, będzie niezwykle ważny i będzie, no, mógł być też jakimś konkretnym, namacalnym sukcesem pod kątem tego, jak w Polsce chcemy gospodarować wodą, w jaki sposób chcemy odtwarzać czy tworzyć właśnie te miejsca, które potencjalnie mogą się stać tymi rozlewiskami i w jaki sposób chcemy podejść też systemowo chociażby do kwestii emisji gazów cieplarnianych właśnie poprzez torfowiska, czyli te miejsca, które tych gazów akumulują najwięcej, a przez ich osuszanie po prostu ich najwięcej emitujemy. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo, pani redaktor.
Dzień dobry, panie ministrze. Aleksandra Matysek, Fakty T V N. Przyroda jest ważna, ale ja bym chciała też dopytać o zwierzęta, które są ważne. Regionalny dyrektor ochrony środowiska w Krakowie wydał zgodę na odstraszanie wilków w, Pie-, w Pieniążkowicach, e, chociażby przy pomocy petard. Co się zmieniło w podejściu, że wcześniej nie można było, a teraz już w taki sposób będzie można odstraszać wilki?
Nie znam w ogóle tej, tej decyzji, jeśli chodzi o petardy. Przyznam szczerze, że pierwszy raz słyszę w ogóle, żeby taka decyzja została wydana przez Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska. Natomiast jeśli chodzi o odstraszanie czy decyzje dotyczące wilków, ja też wielokrotnie o tym mówiłem, mówiliśmy o tym nawet na komisji, że takie decyzje łącznie z decyzjami na odstrzał są wydawane przez Regionalne Dyrekcje Ochrony Środowiska w sytuacji, kiedy konkretny osobnik zostanie zdiagnozowany jako ten, który może być potencjalnie, nie wiem, natarczywy czy, czy niebezpieczny. Więc takich decyzji, jeśli dobrze pamiętam, w zeszłym roku było wydanych na ponad dziewięćdziesiąt osobników. To trochę w kontekście tej całej narracji, gdzie, gdzie próbuje się w Polsce teraz mówić o pełnoskalowej, pełnoskalowym zabijaniu wilka. Nie ma takiej potrzeby. Populacja wilka jest zarządzana. To nie jest prawda, że, że nie można w ogóle, w sensie no, są wydawane decyzje na, na odstrzał konkretnych osobników. Jeśli pyta mnie pani o tą konkretną sytuację, ja nie znam tej, tej decyzji Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska, ale jeszcze dzisiaj po konferencji zweryfikuję to.
To jeszcze tylko króciutko dopytam, co postanowiono z niedźwiedziami w Bieszczadach? Jakie podjęto kroki?
Jesteśmy po, po spotkaniu w zeszłym tygodniu w gminie Cisna z panem wójtem, z samorządowcami, bardzo dobrym, merytorycznym spotkaniu. Po pierwsze powstanie grupa jedenastoosobowa zajmująca się odstraszaniem niedźwiedzi, plus dwóch weterynarzy. To będzie grupa takiego szybkiego reagowania tam na miejscu, właśnie w terenie. Dodatkowo będzie zmiana ustawy, która zapewni jakby poszerzenie możliwości korzystania z broni gładkolufowej właśnie w celu odstraszania. To jest wiosna przyszłego roku, gdzie rusza strategia, mamy zabezpieczone środki, będzie kampania edukacyjna, będzie można uzyskać wsparcie też na przykład na zabezpieczenie składowiska odpadów, to jest niezwykle ważne, tak? Czyli te odpady, kampania edukacyjna. Ja rozmawiałem z panem wójtem gminy Cisna, on jeszcze w tym tygodniu robi takie spotkanie dla hotelarzy, właścicieli pensjonatów właśnie pod kątem zarządzania odpadami. Bardzo się cieszę, bo to pokazuje wspólne podejście. To jest, czyli te systemowe rozwiązania w czteroletnim programie, mamy zabezpieczone środki na cztery lata od wiosny przyszłego roku. Natomiast w tym okresie, w sierpniu w ekipa z Tatrzańskiego Parku Narodowego, eksperci pojadą w Bieszczady, tam będą doradzać, pomogą też w zaobrożowaniu tych osobników, które zostały zidentyfikowane jako te, powiedzmy, uciążliwe. Nie będzie odstrzału, to jest najważniejsza decyzja. Pan wójt wysłał jakby no, odwołanie od tej decyzji, na tej podstawie Generalna Dyrekcja Ochrony Środowiska będzie mogła cofnąć tą decyzję, więc tego odstrzału nie będzie. Będziemy monitorować te osobniki, one będą zaobrożowane. Tatrzański Park Narodowy będzie wspierał, będzie pokazywał, jak śledzić te niedźwiedzie. Całą swoją wiedzę tak naprawdę, którą ma na bardzo wysokim poziomie, będzie starał się przekazać tam na miejsce. Lasy Państwowe również zadeklarowały wsparcie, będzie powołana taka specjalna grupa, zwłaszcza w tych południowych nadleśnictwach Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Krośnie, czyli w województwie podkarpackim.
która będzie miała też reagować na bieżąco. Jesteśmy po rozmowach z policją. Pani minister Hennig-Kloska rozmawiała z panem ministrem Siemoniakiem. Ja się spotykałem z komendantem wojewódzkim policji w Rzeszowie. Policja teraz w tym okresie tych najbliższych kilku miesięcy, no przynajmniej do listopada, grudnia, kiedy te misie pójdą spać, no będzie działać na zasadzie takiej właśnie prewencyjnej, a na wiosnę przyszłego roku ruszamy z tym czteroletnim programem systemowym.
I tylko jeszcze króciutko, jakie ministerstwo ma pomysły właśnie na to, żeby to egzystowanie zwierząt i ludzi było bezkonfliktowe? Co ministerstwo proponuje? Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. No, bardzo dobre pytanie. No to między innymi właśnie starałem się na to odpowiedzieć w ten sposób, czyli jeśli chodzi o niedźwiedzie, no to w przypadku tych dobrych doświadczeń Tatrzańskiego Parku Narodowego. Jest taki film w zeszłym tygodniu, Tatrzański Park opublikował to na Facebooku, ja to też udostępniłem u siebie. Ten film ma dwadzieścia parę minut, warto zobaczyć ten film, gdzie eksperci z Tatrzańskiego Parku pokazują, w jaki sposób oni monitorują zachowanie niedźwiedzi i w jaki sposób można uniknąć większości sytuacji takich, powiedzmy, podbramkowych, bo największym problemem dzisiaj jest nie to, że, że one tam są, bo, bo my chcemy mieć niedźwiedzie, chcemy mieć dziką przyrodę, tylko to, że faktycznie te niedźwiedzie schodzą do miejsc, gdzie mieszkają ludzie, najczęściej z uwagi na błędy w zarządzaniu odpadami, no bo to jest coś, co je przyciąga. Więc te dotacje na zabezpieczenie odpadów, te tak zwane śmietniki niedźwiedzioodporne, kilka organizacji pozarządowych też robi takie projekty, odstraszacze, takie pastuchy, które też mają na przykład gdzieś tam przy, przy pasiekach. To ma znaczenie. I, no i edukacja, czyli edukacja, jak się zachowywać w tej sytuacji, kiedy ten niedźwiedź się pojawia, no i skuteczna prewencja, czyli właśnie skuteczne odstraszanie tą bronią gładkolufową. To jest coś, co nie zabije tego, tego misia, ale na pewno on to poczuje, on ma wiedzieć, że te miejsca, gdzie ludzie bytują, to nie są miejsca, w których on się powinien czuć bezpiecznie. Bezpieczeństwo ludzi jest najważniejsze w tym kontekście i oczywiście dobro też, dobrostan dzikich zwierząt. A jeśli chodzi o wilki, no bo to trochę w kontekście niedźwiedzia i wilka dzisiaj się pojawia. Ja, ja, ja odsyłam do zeszłotygodniowej komisji, no to, to jest ponad czterogodzinna komisja, gdzie mówiliśmy o faktach. Jeśli ktoś dzisiaj mówi w Polsce, że wilków jest więcej, że atakują, prawda, już nawet słyszę, że ludzie atakują, to cały czas podkreślam. Od drugiej wojny światowej nie było w Polsce przypadku ataku wilka na człowieka. Poza dwoma przypadkami, gdzie w Dukli i w, jeszcze w jednym, albo chyba w Lubuskim, albo w Zachodniopomorskim, ktoś małe szczenie wilka po prostu wziął do domu i próbował wychować jako psa, później je wypuszczając, i ten wilk po prostu się zhabituował, czyli czuł się dobrze przy ludziach i tam były dwa przypadki ugryzienia. Wilki nie atakują ludzi. Dane, które mamy, nie potwierdzają tego, że jest jakiś, na przykład w południowo-wschodniej Polsce, wiecie Państwo, my mieliśmy przez pierwsze pół roku, jeśli chodzi o zgłoszenia odszkodowania, tak, czyli jeśli są jakieś szkody, które na przykład wywołają wilki, bo nie wiem, gdzieś tam się dostają do jakiejś zagrody, każdy ma prawo wystąpić do odszkodowania do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska. Mieliśmy takich wniosków zaledwie trzydzieści sześć w całym województwie podkarpackim. W, Lubu- w lubelskim jeden.
W Świętokrzyskim zero. Tak? No, znaczy to pokazuje, że, że to jest jakiś wyimaginowany problem i my dobrze zarządzamy populacją wilka. Są wydawane jednostkowe decyzje na odstrzał osobników, które są w jakiś sposób zidentyfikowane jako uciążliwe. Takich decyzji było na ponad dziewięćdziesiąt osobników w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim chyba ponad sto. Więc nie ma potrzeby pełnoskalowego zabijania wilka w Polsce i będę przy okazji tych misiów, będę prosił, apelował do społeczeństwa o to zaangażowanie, bo to dzięki Państwa zaangażowaniu udało nam się przyspieszyć pracę nad tymi misiami, bo to też nie był łatwy proces. I tak samo proszę o, o wsparcie przy wilku, bo mamy do czynienia z próbą zafałszowania rzeczywistości i podawania fejków na temat wilków, a to nie jest prawda. Będziemy z tym walczyć.